Mówiłem tu o bohaterstwie ludzi, których jednostkowa akcja, których jednostkowy akt woli może zmieniać historię. Też takim przykładem jest Krzysiek Wolf. On nie miał takiej biografii czy takiego fundamentu rodzinnego, o jakim mówił Andrzej Bult, czy, czy Bogumił, czy Ewa Kubasiewicz. Oni wszyscy mieli bardzo mocne w biografiach swoich rodziców i dziadków patriotyczne dokonania, prawda? Uczestnictwo w konspiracji w czasie wojny, czy walka w czasie z, z, w Bitwie Warszawskiej, udział w Legionach Piłsudskiego. On był z prostej, takiej, można powiedzieć, lumpenproletariackiej rodziny warszawskiej, pracownikiem Huty Warszawa, ale bardzo zaprzyjaźnił się z księdzem Jerzym Popiełuszką i a, był zafascynowany tym kapłanem. Zafascynowany tym kapłanem i w momencie, kiedy okazało się, że Popiełuszko nie żyje, że, że został zamordowany, wdrapał się na najwyższy komin Huty Warszawa, powiesił gigantyczny napis z tekstem Huta imienia księdza Jerzego Popiełuszki. Władze huty i komuniści wychodzili ze skóry, żeby to zdjąć, ale nie udawało się, nikt nie chciał tam wejść. On mówi, panie Janku, jak ja za dnia zobaczył, to też bym nie wszedł. I on miał ten, przez to, że był bardzo blisko związany z, z księdzem Jerzym, poszedł do prymasa negocjować e, cały ceremoniał pogrzebu, pochówku księdza Jerzego i nagle się okazuje, że prymas zaczyna coś mówić o Powązkach. A przecież on mówi, byliśmy umówieni na, na to, że będzie e, położony na placu kościelnym koło świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu. I mówi, zresztą wyobraziłem sobie Powązki, Powązki, gdzieś będziemy szli tutaj do pompy, od pompy do śmietnika, trzecia kwatera po lewej, tam pod mur, później w prawo za, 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 za tym, za tujami. O co chodzi, mówi. On mówi, stanąłem i wykrzyczałem prymasowi w twarz, to sobie go będziecie musieli zabrać siłą, bo my, Solidarność Hutnicza, nie oddamy naszego kapelana. Tam, gdzie odprawiał mszę za ojczyznę, tam będzie jego grób. I słuchajcie, stało się coś przedziwnego. Prymas, nie wiem jakimi metodami, ale wpłynął na Kiszczaka, że władze musiały się zgodzić na ten pogrzeb tam. I Polska ma sanktuarium, do którego, przyje, do którego pielgrzymuje siedemnaście i pół miliona ludzi już było. Modliła się Mar- Margaret Thatcher, Jan Paweł drugi, głowy koronowane, w najwybitniejsi mężowie stanu, jak przyjeżdżają w programie wizyty, jeżeli mają e, no, takie poczucie historii i uczciwości, to przychodzą tam kłaniając się, składając kwiaty, oddając hołd kapelanowi Solidarności.